Yeah.
Siema, z tej strony Pies Gamer, a to nowa seria na kanale Koszmar Elevena. Nareszcie mam, jest na Androida. Zawsze chciałem nagrać tę grę na mój kanał. No, jestem wielkim fanem Elevena. Dobra, bez dłuższego przedłużania lecimy. Uwaga! Niniejszym oznajmiam, że gra nie miała na celu obrażenia Elevena ani kogokolwiek innego. Wydarzenia przedstawione w grze są jedynie częścią fabuły. Nie wyrażają one mojej opinii na temat Elevena, czy też jakiejkolwiek innej postaci występującej w grze. A teraz bez dalszego przeciągania zapraszam do gry. Noc pierwsza. Siema, z tej strony Eleven, a to coś, na co wszyscy czekaliśmy. Dodatek do Five Nights at Freddy's 4. Sama gra jest strasznie creepy, więc jestem ciekaw, co Scott przygotował nam tym razem. Czyli gramy Elevenem. Chyba śpiący koleżka jest. O matko, znowu zasnąłem przed kompem. Zasnął przed kompem. No dobra, a. Drugi odcinek QA już wstawiłem Five Nights. Nagramy jutro. Uuu. Na pewno by tak nie zrobił Eleven. Dobra, idę do łóżka. A, dobra. To my gramy Elevenem. Co tak ciemno tutaj? Dobra, trzeba się rozejrzeć. To jest łóżko, czy nie? Wygląda jak łóżko. Nie, to nie łóżko. O, tu jest łóżko. Czyli to jest sypialnia. Dobranoc. Jaki przegryw, znowu się spóźnił. Jak zawsze ostatni. U Mandzia widziałem te całe 17 minut temu. No wiesz, Eleven, żenada. Unsub, zawiodłem się. Spodziewałem się czegoś lepszego po takim youtuberze, ale niestety się zawiodłam. Nie wiem, czy jeszcze kiedyś obejrzę jakikolwiek twój film. O! Gdzie ja jestem? Cholera. Zaatakowała mnie armia Freddy.
Mój brat uciekł z domu po tym, jak nie wstawiłeś filmu o Five Nights at Freddy's. Czemu nie nagrałeś tego odcinka? No zasnął chłopak. Kiedyś byłem twoim fanem, ale zawiodłem się okrutnie. Uciekłem z domu, bo nie nagrałeś Five Nights at Freddy's 3, 4. Chcesz wiedzieć, co się ze mną stało? Nie, ja nie chcę. Ach, Eleven. Taki dobry youtuber. Był z niego kiedyś, teraz potrafi tylko zawodzić swoich fanów. O, to jakiś staruszek. On powiedział na imię Merlock. Elevenie, szkoda słów. Widzę, że nie zasłużyłeś na YouTube'owe konto. Tak, bo ty się tam znasz, Merlocku. No i co to już? Aha. I jumpscare lisiastego. Kurwa! Co za koszmar. Nie wierzę, że to mówię, ale muszę się napić. Chyba pierwszy raz w życiu. Okej, no to będzie chyba przy stoliku. Nie? Zero piwa w lodówce. To kranówę dawaj. Ty, <laughs> co ja mam tu zrobić? Dobra, nie, idziemy dalej. O, tu jest jakaś herbata. Dobra, nie wiem. Da się z tego domu wyjść? Chyba tędy. O, da się. Mhm. No dobra, to chodźmy sobie pozwiedzać. Nie wiem, czy my teraz mamy kupić napój? Nie, dobra, nie, wychodzę stąd. Tu jest jakiś dom. O, szpital. Wszyscy są zdrowi, nikt nie choruje. Cudownie, nieprawdaż? Witaj, czy potrzebujesz pomocy? Koszt pełnej hospitalizacji to 20 zł. Nie, dziękuję. Nie marnuj proszę mojego czasu, inni pacjenci czekają. Okej, dobra, spadam.
Żeby tak potraktować sławnego youtubera? Że nadie. Okej, dokąd ja mam iść? Zamknięte. No tu jest jakieś dziecko. Cześć Eleven, jestem twoją fanką. Aha, dobra. Tyle? O, tu jeszcze ktoś stoi. He? A co ty tu robisz? Włamałem się do domu, stary. Kurczę, wziąłem crowbara i wybiłem drzwi. Pub. Dobra, mieliśmy iść chyba do pubu. A nareszcie będzie mógł się napić. Siema, czego potrzebujesz? Piwa, kobieto, piwa. Robi się. Proszę. Ile płacę? Specjalnie dla ciebie 5 złotych. Nie, żeby inni klienci mieli taniej. Jasne. No dobra, zrobiliśmy piwo. Nie, dobra, wracam do domu. Mogę iść? Nie mogę. Dobra, nie, wrócimy do domu i zobaczymy, co się stanie. O, komputer się pojawił. To, co nagrałem Five Nights at Freddy's 4, spowoduje to przejście do nocy drugiej. Nie będzie możliwe zwiedzanie miasta aż do dnia drugiego. Tak. Ja pierdolę, już po mnie. <laughs> Muszę przyznać, że Scott się tym razem mocno postarał. Ten dodatek jest tak strasznie creepy, że podstawka to przy nim Teletubisie. Zajebiste, to jest po prostu zajebiste. I to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. A, idę spać. To koniec? Wow. Szybko poszło. Dobranoc. Noc druga.
Dlaczego? Czemu znowu ten koszmar? Nagrałem już Five Nights at Freddy's. To nie jest zwykły koszmar. Kto mówi? Nie bój się, jestem tu, żeby ci pomóc. Ale kim ty jesteś do cholery? A, dobra. Powaliłem się. Jakby to powiedzieć? Przyjmij, że jestem głosem twórcy. To masz problem. Jestem ateistą. Nie Boga, tylko twórcy gry. Nadal nie łapię jakiej gry. To nie ma znaczenia. Skup się na tym, co ważne. No dobra, gdzie ja jestem? To, Elevenie, jest wnętrze twojego umysłu, czy raczej jego najdalsze, najbardziej mroczne zakątki. Mój mózg jest niezbyt sympatyczny. A jak według ciebie miałyby wyglądać najgorsze, najbardziej mroczne zakątki? Nieważne. Chodzi o to, że wszystko, co się tu stanie, dzieje się też w rzeczywistości. Wszystkie przedmioty i umiejętności, które tutaj znajdziesz, zmaterializują się w świecie rzeczywistym. To oznacza, że możesz też, no, próbuj może nie umierać, co? Nie obudzisz się, dopóki nie pokonasz demona, który jest gdzieś w twojej podświadomości. Fajnie, co nie? Jest 5 demonów, możesz pokonać tylko jednego co noc. Kiedy już pokonasz je wszystkie, będziesz wolny. Wróci twój dawny zapał do nagrywania filmów. Rozumiem chyba. Na koniec jeszcze jedna ważna kwestia. Jestem tu, by ci pomóc. Otrzymasz ode mnie jedną moc magiczną. Którą wybieram? Leczącą, wiadomo. Jak wolisz. Powodzenia, Elevenie, i do usłyszenia kolejnej nocy. A co to? Tajemnicza notatka. Niektórzy przeciwnicy są szczególnie słabi przeciwko określonym typom broni. Na przykład najlepsza broń przeciwko szkieletom jest broń dystansowa. Okej. Co to za ognie? Oj. Mamy tylko leczenie. Czy to tylko atak? To mnie leje. Dobra, zaraz skopiemy dupę.
Hurra, pokonaliśmy tego pająka. Za to 5 zł dostałem 15 punktów doświadczenia. Dobra, muszę teraz chyba tak. O, tu już jest więcej. Zaczyna się party. O. Czy ja się mogę jakoś tutaj wyleczyć? Nie ma, atakuję jednak te tarantule. Nie. A no tak, przecież ja... Kurwa, jaki jestem debil. Przecież wybierałem zdolność leczenia. Zdolność leczenia alfa. No, super, wyleczyłem się. Wiedziałem, że to mi się przyda. No a teraz czas skopać twoje niebieskie dupsko. Pierwszy raz gram w RPG. Kurczę, te walki trwają długo nawet. Zaraz. Fantę? Nie przeczytałem. Jedź. Czuję się, jakbyśmy byli w jakimś spotkaniu. A ja mogę ich ominąć? Mogę. Oni są tacy wolni. Dobra, zobaczmy, co ta kartka. Niektórzy wrogowie są słabi przeciwko określonym zdolnościom. Czasami więc ogień zada podwójne obrażenia, czasem nie zada ich wcale. Wszystko zależy od tego, z kim aktualnie walczymy. To samo tyczy się Elevena. Niektóre ataki wrogów Dobra. Co to kurwa jest? Dobra, zabijmy. Firefly. Jak to śmiesznie wygląda. Hurra, to było takie łatwe.
Dobra, ale gdzie ja zmierzam ogólnie tutaj? Nie wiem, tu gdzieś musi być przejście z góry. Może jak pójdę w tę stronę. O, tu jest jakieś przejście. Walczmy. No, szybko poszło. Fantę znalazłem, super. Dobra, dokąd ja mam tutaj iść? O, skrzyneczka. Znalazłem się butelkę wody. O, super. Butelka wody się przyda w takim miejscu. No, chyba tu kurwa gorąco. I co, to tyle? Wow, czuję się zaszczycony. Czy ja mam pokonać wszystkie te niebieskie płomienie? No, pokonajmy te wszystkie płomienie i zobaczymy, co się stanie. Ci frajerze. Hurra, awans na trzeci poziom. No i dobra, co dalej? O, tu jest jakieś przejście. Ja chyba pokonać te wszystkie płomienie? Bo o to chodzi. Ale skąd wbiliśmy te wejście na to teraz tak z pewnością nie pokonaję tych demonicznych tarantul. Dobra. A co jeżeli jeszcze będzie boss w tej głowie? Dobra, leży. Tu jest kolejny, dobra, zabijmy go. Oj, skrzyneczka, super. O nie. To się powinno nazywać mutant lawy. Kurwa, zaraz zginę, muszę się podleczyć. Zdolności, leczenie alfa. Kurwa, ale bije mocno. Dobra.
Chodźmy do tej skrzynki. O, znalazłem łuk. To mi się gdzieś doda do ataków? O nie. Tu jest więcej tych płomieni. Ej, tu są jakieś wrota. Mam dziwne przeczucie. Myślę, że jak przejdę te drzwi, nie będę mógł wrócić. Boję się, ale chodźmy. O nie. Jesteś okropny. Najgorszy youtuber, jakiego świat widział. Chcesz czegoś, Elevenie? Chyba cię posrało, nawet nie gadam z takimi żenującymi człowiekiem jak ty. Siema, z tej strony Eleven. YouTuber, który się tak mocno, że nikt go nie ogląda. To ja. Ja jestem twoim demonem. FNAF tu, FNAF tam. Wszędzie FNAF. Powoli cię wykańczam. Sprawię, że twój ból będzie trwał w nieskończoność. Walcz ze mną, jeśli tylko śmiesz. O nie, to się źle skończy. Czy ja mam jakąś zdolność? Nie. Boli, prawda? Dwa. Ej, bo ja padnę w tej walce. Dobra. No, kuźwa, ale to jest silne. Freddy, stop it. Przygniotę się. O, o. O!
Dobra, dajmy sobie to. Czuję, że to się źle skończy. A może wygramy? Nie, ja się czekam. Fajnie było, jakbyśmy go pokonali. Dobrze wybrałem to leczenie, bo widzę, że byśmy zginęli za jednym hitem. Kuźwa, ale to jest silne. To chyba muszę używać leczenia alfa. O, to było mocne. I kto się teraz śmieje? Włochaty kupo gówna. Dobra. It's time for you. To boli. Co mnie to? Mnie też bolało. Dobra, nie. Uleczmy się. Jesteśmy zbyt pewni siebie. Znaczy ja jestem. Dobra, to już koniec. Jej, pokonaliśmy Freddy'ego Fazbeara. Eleven awansuje na poziom czwarty. I wybuch. Udało mi się. Wiedziałem, że mi się uda. Ale czuję się inaczej. Eleven nauczy się umiejętności ogień alfa. Jej! Umiemy ogień alfa. Jejciu. Czy to był tylko sen? Mam całą kasę, którą zdobyłem we śnie. Niewiarygodne. Co tu się kurwa dzieje? Chyba ten cały twórca mówił prawdę. Ciekawe, czy mogę... O ja pierdolę. Ciekawe, co będzie dalej. No to też mnie ciekawi. Dobra, w tym miejscu zakończymy odcinek. Jeżeli... No. Za 2 dni albo nawet jutro pojawi się drugi odcinek z Koszmaru Elevena. To byłoby na tyle. Cześć, pa.